Para jadła kolację w restauracji, ale kelnerka zabrała im jedzenie i poprosiła, żeby wyszli. Para się jednak nie zdenerwowała. Podziękowali jej uprzejmie, a wychodząc, ich uśmiech natychmiast zniknął. Kelnerka zamknęła drzwi, chwyciła za kamień u boku i dopiero wtedy mogła wyjść. Każdego ranka szeryf uderzał w dzwon, przypominając wszystkim, że mają wracać do domu. Na dźwięk dzwonu wszyscy chwytali swój kamień i biegli do domów tak szybko, jak tylko mogli. Gdy ulice były już puste, szeryf wracał na posterunek. Minęły już dziewięćdziesiąt sześć dni bez żadnych incydentów, ale nie wiedział, że pewien mężczyzna był pijany i nie mógł się obudzić. Właściciel baru musiał pozwolić mu zostać na noc. Mężczyzna miał żonę i córkę, a gdy nie wracał do domu, córka zaczęła się modlić. Nagle usłyszała głos swojej babci za oknem. Gdy podeszła bliżej, naprawdę zobaczyła swoją babcię. Dziewczynka uśmiechnęła się radośnie, nie wiedząc, że znajduje się na drugim piętrze. Babcia powiedziała, że jest jej zimno i chce wejść się ogrzać. Dziewczynka, niczego nie podejrzewając, poszła otworzyć okno. Matka nie zdążyła jej powstrzymać, ponieważ